Muszą za to zapłacić z własnej kieszeni. W toruńskim szpitalu lekarze już usłyszeli, każdy procent leczonych ponad limit to procent mniej pensji. Małgorzata Mikulska-Rębek.
Ortopeda Krzysztof Tura mógłby częściej operować, mógłby robić więcej badań, pacjentów nie brakuje.
Jest ten dylemat.
Mógłby, ale dyrektor mu zakazał.
Nie jest to tak zupełnie, żebym mógł spojrzeć sobie, prawda, w oczy bezpośrednio i powiedzieć tak, robię wszystko teraz, tu i teraz, żeby temu człowiekowi pomóc.
Jeśli by pomógł, zapłaciłby za to z własnej kieszeni.
Lekarz powinien nagrody jeszcze dostać za to, że opiekuje się pacjentami.
Ale dyrektor zamiast nagród daje kary, gdy lekarz będzie leczył więcej pacjentów i wykonywał więcej badań niż przewidział to NFZ, czyli gdy skończy się limit, a limit w tym szpitalu już jest przekroczony.
Jest to pewien paradoks. Ja, będąc lekarzem, a równocześnie administratorem, odczuwam z tego powodu duży dyskomfort, dlatego że tak naprawdę zabraniamy personelowi leczyć chorych.
Ale jak tłumaczy, musi tak robić, bo szpital wpadnie w długi, NFZ nie zapłaci za nadwykonania.
System jak gdyby motywacyjny, w sensie motywacji negatywnej.
Lekarzom będzie zabierany procent z pensji. Już raz tak było w innym szpitalu w Bydgoszczy.
Lekarze są od leczenia, a nie od tego, żeby jak ochroniarz na bramce przy wejściu do klubu rozdzielał: tego pacjenta leczymy, a tego nie leczymy.
Lekarze nie rozumieją, dlaczego to oni mają odpowiadać za źle działający system, bo przecież ich zawód nie pozwala na odesłanie pacjenta z kwitkiem tylko dlatego, że brakuje pieniędzy.
Przede wszystkim lekarz nie robi tylko dla siebie, tylko dla pacjentów.
A pacjenci coraz częściej słyszą w szpitalach: proszę czekać.
Możemy się spodziewać, że tych limitów dla pacjentów będzie więcej albo kolejki będą się wydłużały.
W tym szpitalu w Nowym Targu nie ma kar dla lekarzy, ale szpital do końca roku przyjmuje głównie pacjentów, których życie jest zagrożone. A tu, choć pieniądze już się skończyły, lekarze nie odmawiają i szpital ma długi.
Mamy dosyć duże nadlimity, bo one stanowią ponad 10% naszych przychodów szpitala.
Dwuletnia Natalia miała już USG serca, tomografię, badanie rdzenia kręgowego. Jej mama nie usłyszała od lekarzy: nie, to za drogie.
Mam nadzieję, że nie usłyszę i mam nadzieję, że dzieci, które tutaj są, bo naprawdę są dzieci ciężko chore, że nie usłyszą tego nigdy.
Ale wiceminister zdrowia, uwaga, ma nadzieję, że szpitale będą umiały odmawiać.
A w jaki inny sposób, to znaczy to nie.
Uważa, że trzeba zmuszać szpitale do przestrzegania limitów, na przykład tak jak w Toruniu.
Co działoby się, gdyby każdy z lekarzy leczył niezależnie od tego, ile szpital dostaje pieniędzy na leczenie?
Najwyraźniej stać nas tylko na pomaganie w nagłych przypadkach. To wygląda tak, że lekarze, a przede wszystkim pacjenci cierpią przez zły system opieki zdrowia, a ci, którzy odpowiadają za ten system, uważają, że niestety tak musi być. Małgorzata Mikulska-Rębek, Wydarzenia.